Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym vlogu. Całkowicie zapomniałam, że już kilka przebitek nagrałam, że chcę dzisiaj nagrać vloga i jesteśmy już prawie na miejscu i ja się tak naprawdę jeszcze nie odezwałam i mówię: Aleks, ja zapomniałam, muszę coś powiedzieć, więc witam się z wami w kolejnym filmie. Jesteśmy prawie na miejscu, zostały nam chyba 2 kilometry do miejscowości Wierszem. Tak mi się wydaje, że zamek, do którego jedziemy, jest właśnie w tej miejscowości. Przed nami są przepiękne krajobrazy. Nie wiem, czy będziecie coś widzieć. O, troszeczkę tak. Przepiękne krajobrazy, przepiękna niemiecka wieś. Tutaj jest o wiele spokojniej, więc to są już, wiecie, moje klimaty. Czuję się tutaj bardziej, wiecie, jak ryba w wodzie niż w takich dużych miastach, jakie zwiedzaliśmy przez ostatnie 2 dni. Więc dzisiaj mamy w planach zamek Eltz zobaczyć. Najprawdopodobniej będziemy też go zwiedzać, będziemy na niego wchodzić, wiecie, od środka zwiedzać, jeżeli nic nam nie pokrzyżuje planów. Teoretycznie ze względu na koronawirus mimo wszystko mają otwarte geradeaus, ne? Więc musimy mieć tylko maseczki podobno, ale wiecie, no różnie to bywa, ale taki jest plan, żeby na ten zamek właśnie dzisiaj wejść, pozwiedzać. Tutaj wokół nas jest dużo takich malutkich właśnie niemieckich miejscowości, takich zabytkowych można nawet powiedzieć, bo te domki są naprawdę prześliczne, urokliwe i to jest taka właśnie stara architektura, więc może też gdzieś tutaj się jeszcze przejdziemy po tych miejscowościach. Nie mamy oczywiście jakiegoś konkretnego planu oprócz tego zamku, więc co przyniesie dzień, to zobaczymy. I mam nadzieję, że spędzicie z nami fajnie czas. Póki jeszcze nie doszliśmy na miejsce, szybko Wam powiem, że rano zdążyliśmy już zaliczyć konsulat w Kolonii. Odebrałam Niko paszport. Byliśmy tam na szczęście chwilę, kolejka szła całkiem szybko, więc to nam się udało załatwić. I teraz idziemy właśnie na ten zamek. I powiem Wam, że ja pierwszy raz zdjęcie tego zamku widziałam jakiś czas temu w internecie i ono było tak tajemnicze, tak pięknie to zdjęcie było zrobione, że ja byłam przekonana, że ten zamek w ogóle nie istnieje, że to jest, wiecie, tylko jakaś grafika, jakieś, wiecie, świetnie zrobione zdjęcie, jakieś przerobione zdjęcie, coś takiego. Natomiast potem jak zaczęłam grzebać w internecie, okazało się, że ten zamek rzeczywiście istnieje i sobie właśnie postawiłam za cel, że pojedziemy koniecznie do tego zamku, jak będziemy w okolicy. No i dzisiaj nadszedł ten dzień, że spełnię moje marzenie.
You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of Love, I'm free. As long as you're here with me. I surrender my heart.
Ja.
I was yours from the start. Together we will be stronger than all. We can sway but never fall. You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me. Sunshine, hey, you are my sunshine, sunshine, sunshine.
Niko! Chodź!
You are my sunshine, sunshine on a rainy day.
Jesteśmy już w hotelu. Niestety na zamku nie mogłam Wam za dużo nagrywać z tego względu, że w środku było po prostu zabronione, a wykupiliśmy sobie właśnie możliwość wejścia na zamek razem z, wiecie, z przewodnikiem, ze zwiedzaniem. No i niestety pani powiedziała, że nie można ani robić zdjęć, ani nagrywać, więc nic nie mogłam pokazać. A szkoda, bo w środku było bardzo fajnie. Mieszanka różnych po prostu styli, ale naprawdę robił zamek niesamowite wrażenie. I cieszę się, że udało nam się tam właśnie dzisiaj wybrać. Teraz idziemy szybko pod prysznic, jest po prostu upał, skwarnie z tej ziemi, chyba ponad 30 stopni, więc idziemy szybko pod prysznic. I stwierdziliśmy, że w tej miejscowości, w której teraz jesteśmy, ona jest gdzieś około 7 kilometrów chyba od tego zamku, też bardzo jest urokliwa. Skoro już tutaj jesteśmy, to jeszcze przejdziemy się właśnie po centrum, bo jest chyba dopiero po 17, 15 po, no więc mamy jeszcze cały wieczór. Więc jeszcze mamy zamiar sobie tutaj pochodzić, zobaczyć, co jest na miejscu. Jeszcze mamy jutro połowę dnia, bo jutro już niestety wracamy do domu. I tutaj w okolicy widzieliśmy, że jest jeszcze jeden zamek, więc może się też wybierzemy. Niko tutaj ma w hotelu łóżeczko i nie chce spać, nie chce spać. Zdrzemnął się trochę chyba 5 minut w samochodzie i teraz jest problem, bo już dziecko nie chce dalej spać. Chcesz wyjść? Tak? No, Niko nie chce spać, więc chodź, wyciągnę cię, no. Uwaga! No, jedną rączką ciężko. Ale ciemno.
<laughs> Idziemy? Niko, zostaw tą gaśnicę. Idziemy?
Komm du.
Ja. Idę, idę. Pokazuję, jak jest ładnie. Jest Niko. Niko, ale ty biegasz dzisiaj jak szalony po prostu.
E.
Nie wolno, tam nie idziemy, Niko. <laughs> Niko musi u każdego po drzwiach popukać, żeby się pokazać. Niko, chodź. Idziemy z powrotem. Chodź. <laughs> Chodź, Niko, chodź, bo chyba zaraz będzie burza, wiesz? Przed chwilą czytałam wasze komentarze pod ostatnim filmem z poleceniami z Netflixa i jedna z was mi pisała, że właśnie, że nie umie wytrzymać, bo jest 30 stopni. No to powiem wam, że przez ostatnie 3 dni, jak byliśmy właśnie w Holandii i dzisiaj jak tu przyjechaliśmy z powrotem do Niemiec, też było 30, jak nie chyba więcej. I się cieszę, że właśnie trochę teraz zaczęło wiać. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Pogoda, jak widzicie, troszeczkę się zaczęła zmieniać. Pewnie zacznie padać, ale dobrze, niech popada przez noc i jutro mogłoby być znowu fajnie, przyjemnie. I też niestety właśnie te 30 stopni mnie trochę męczyło przez te ostatnie dni. No ale nie może też cały czas być brzydko. Dobra, idziemy szukać sklepu. Odezwę się może dopiero jutro do was, jak już będziemy może ten drugi zamek oglądać, bo dzisiaj już nie będziemy nic ciekawego robić. Pewnie znowu padniemy do łóżka zmęczeni, ale takie są zawsze nasze wycieczki, że chodzimy cały dzień do późnych godzin, naprawdę wieczornych bądź też nocnych, a potem po prostu tak do łóżka, 5 minut i już śpimy i już nas nie ma i potem na drugi dzień znowu się dużo dzieje, więc dzisiaj pewnie też tak będzie. Uuu, ale zakręt, papa. Oj, następny. Jak w polskich górach. To mi się zawsze podoba właśnie w polskich górach, jak się jedzie albo z góry, albo na dół, ale przez takie serpentyny, przez takie ostre zakręty. Super.
Dziś sobota, dojechaliśmy właśnie pod ten drugi zamek. Dosłownie od naszego hotelu to był kilometr, może dwa, bardzo bliziutko. Tu jest jakiś las. Chyba zaraz w tamtą stronę pójdziemy, może uda nam się pod ten sam zamek dostać. Natomiast dzisiaj już nie zwiedzamy. Jest dosyć chłodno i no jeszcze dosyć pochmurno. Zobaczymy, czy wyjdzie słońce. W każdym razie idziemy się tu też przejść, bo tu podobno jest jakiś wodospad. Zobaczymy. Niko tu też... O, Niko, ja cały czas ich mylę. Alex dojrzał jakieś ulotki, zaraz przeczytamy, co tu dokładnie można zobaczyć.
Forgotten to remember about you, babe. If this is what all lovers do, I'll find another way. The way I fell in love with you is far from me today. I'd love to fall right back into the way we used to play. I'd rather be
Za mną tutaj gdzieś między drzewami jest jeszcze taki gościniec, gdzie można coś zjeść. Tam już widziałam, że o 7 rano ludzie siedzą i jedzą śniadanie. Nie wiem, czy to są tutaj goście pensjonatu, czy o co chodzi, ale już trochę ludzi tam było. A teraz idziemy właśnie się jeszcze przejść w stronę tego zamku. Nie mam pojęcia, czy to jest dobra droga. Idziemy tak między, wiecie, drzewami. Zobaczymy, gdzie trafimy, tam trafimy. Dzisiaj jest dzień na takim typowym spontanie. Dzisiaj nic nie planujemy, tylko chcemy jeszcze jak najwięcej zobaczyć, bo już dzisiaj ostatni dzień naszej wycieczki, ale powiem Wam, że bardzo mi się podobało i na pewno będziemy częściej na takie kilkudniowe tylko wyjazdy właśnie się wybierać, z tego względu, że my bardzo lubimy z Aleksem właśnie podróżować, zwiedzać różne, szczególnie zabytki, starą architekturę. Natomiast ja nie jestem z tych ludzi, którzy lubią na przykład tydzień plackiem na plaży leżeć. To nie jest w ogóle moja bajka. W ogóle ja nie cierpię upałów. Wiadomo, do tropików pojechać, coś pozwiedzać również, to jest fajna sprawa. Natomiast żeby leżeć na plaży, to nie. Więc ja wolę jednak chyba bardziej takie krótkie wyjazdy właśnie, gdzie mogę dużo pozwiedzać, więc na pewno się będziemy teraz wybierać o wiele, wiele częściej. Cześć Niko, dzień dobry. Zrobisz papa? Ale nie tacie po głowie. <laughs> Gdzie idziemy? Idziemy oglądać zamek? Tak? O, ktoś tu chyba jeszcze jest śpiący, co? Chyba się coś dzisiaj nie wyspałem. Nie? Nie wyspałeś się?
don't pray, just be smarter. Whatever to get back from you. I know that the night has just started. Get up, don't be bothered. Get out there, find some things to do. Start again.
Gesundheit. <laughs> Zobaczcie, jakie znalazłam miejsce. Stoję tu na takich kamieniach i mamy przepiękny widok na las. Nie wiem, czy słyszycie te ptaki w tle. Coś po prostu niesamowitego. Gdzie są moi chłopcy? Chyba idzie Niko. Idź, Niko! No pięknie maszerujesz, super. Pięknie. Prosto idziemy, mama już schodzi, wiesz? Dalej prosto.
I'll find another way. The way I fell in love with you is far from me today.
No to...
I'd love to fall right back into the way we used to play and start again.
Idziemy teraz, kochani, dalej. Wzięliśmy sobie taką ulotkę, w której były pokazane różne zamki w okolicy. Myśleliśmy, że to nie jest po drodze, a tak naprawdę już jeden mijaliśmy, takie stare, piękne ruiny. Natomiast tutaj teraz, z lewej strony między drzewami jest po prostu gigantyczny, piękny zamek. Jeszcze chyba ładniejszy niż ten eltz.
Zobacz, zobacz. Bębe, bębe.
Ja, oj, ale stuknięty. O, teraz wam mogę pokazać. W końcu się zaczął pokazywać. No powiedzcie, czy on nie jest rewelacyjny. Tutaj jest piękny most, a zamek robi chyba <laughs> teraz największe wrażenie. Ja uwielbiam taką właśnie architekturę i się zawsze zachwycam różnymi zamkami, kościołami i tak dalej. Wspięłam się tutaj na wzgórze, bo chłopcy nie mogą, nie wjadą wózkiem. I zobaczcie, jaki mam widok. Widać Ren, most i to całe stare miasteczko. Tutaj stare obronne mury. No powiedzcie, czy tu nie jest pięknie. O Boże, się zmachałam. Dały mi te kilka dni nieźle popalić, ale powiem wam, że dla takich widoków po prostu warto. A teraz idziemy bliżej tego zamku. Widzę, że tutaj ludzie chodzą, więc myślę, że się spokojnie dostaniemy. Nie będziemy zwiedzać, bo niestety dzisiaj już nie mamy czasu. Natomiast no, chciałabym podejść trochę bliżej, jeszcze więcej zobaczyć.
Kochani, ja już się będę na dzisiaj z wami żegnać. Jesteśmy padnięci, a jest dopiero 14. Jeszcze długa, długa droga przed nami, gdzieś około 300 kilometrów. Nie wiadomo, może gdzieś jeszcze w okolicy się zatrzymamy, coś zobaczymy, to zależy, czy na coś trafimy ciekawego. W każdym razie ten vlog na pewno będzie długi, bo z 2 dni, więc stwierdziłam, że już się z wami na dzisiaj pożegnam. Pokażę wam tylko szybko magnesy, jakie kupiłam tutaj z tego wczorajszego zamku, Burg Eltz. Dzisiaj wybrałam coś takiego, zawsze muszę mieć magnesy z wyjazdu, a że w Holandii byliśmy już kilkukrotnie, <laughs> nie umiem się wygadać, kilkukrotnie i tym razem zwiedzaliśmy dosyć dużo, to zamiast z każdego miasta osobny, to przywieźliśmy sobie taki, który się tutaj tak fajnie kręci, więc w Holandii mamy jeden i to tyle. Byliśmy na kawie, w sensie ja piłam kawę, Aleks sobie pączka kupił, jedliśmy pyszne ciasto truskawkowe, natomiast zapomniałam, żeby wam pokazać i zorientowałam się dopiero, jak już wszystko było zjedzone, było tylko trochę kawy, więc wam nie pokazałam, ale byliśmy właśnie w kawiarni na chwilę przysiąść, jeszcze pewnie na jakiś obiad podjedziemy, ale na dzisiaj myślę, że to już wystarczy w tym vlogu. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadzało to, że sporo muzyki było w tym filmie, ale wiecie, to są dla mnie nowe miejsca, ja też nie za bardzo miałam możliwość, żeby wam coś opowiedzieć na ich temat, więc mam nadzieję, że takie zwiedzanie z muzyką wam się podobało. Dajcie kciuki do góry oczywiście, jeżeli lubicie z nami podróżować, jeżeli takie vlogi wam się podobają. No i się będę z wami już na pewno <laughs> żegnać. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa.